Dziś obalam mit, jeśli chodzi o pasek, który po prostu mm, podkreśla talię i według wielu pań uważany jest za to, że po prostu powinna każda pani taki pasek nosić. No i zaraz to sprawdzimy. Nazywam się Paulina Lupa, jestem stylistką dla pań, dla panów, jak i dla W W O i dla Plus Size. Tak, mam myślenie rozgałęzione i jestem w stanie po prostu obsługiwać tych wszystkich klientów. E, chcę Ci powiedzieć, że bardzo dużo pań do mnie napisało, że mm, hmm, mm, zostałam zhejtowana, że powinnam do każdej stylizacji swojej nosić pasek. Okej. Jest to o, o, bardzo dobre narzędzie do tego, żeby podkreślać tą talię, oczywiście. E, chociaż wiele z tych pań nigdy nie było w rozmiarze plus size, nigdy tego nie doświadczyło, jak to jest, żeby tą talię wydobyć i tam rzeczywiście, gdzie się da, to się to robi. Mówię dzisiaj mocno, mówię dzisiaj po prostu do Was, żeby trochę Wami potrząsnąć, dlatego że mm, jako ekspert od ponad szesnastu lat, kiedy zajmuję się stylizacjami, nie tylko na sesjach zdjęciowych, które robię, nie tylko po prostu przeglądy szaf, y, zakupy, konsultacje, po prostu czy także online, naprawdę po prostu z tym tematem jestem na ty. Przeszłam przez prawie każdą już sylwetkę, bo są sylwetki, które oczywiście są bardzo rzadko spotykane, jak pietruszka, pieczarka, papryka, ogórek na przykład, tak? Najczęściej mamy klepsydrę i, i gruszkę. Panie jeszcze często wymieniają jabłko, ale jest bardzo rzadko spotykane, ale jabłko, no właśnie. Jabłko ma wysunięty brzuszek do przodu, poza linię, poza linię tak naprawdę y, biustu. No i teraz tak, y, jest tam taka metoda paska empirycznie, ale ja jako klepsydra pokażę Ci właśnie, jak założę pasek, jak wygląda luźna sukienka, gdzie po prostu ukrywam, zobacz, ukrywam swój brzuch, który jeszcze nie wychodzi poza linię, tak? Ukrywam swój brzuch i jeśli założę taki pasek, zobacz, zobacz, co się dzieje. Może i talię zrobię, no bo muszę to w najwęższym miejscu zrobić, ale zobacz, co się dzieje tu. Czy ty to widzisz? Czy nadal będziecie mi zarzucać, dziewczyny, że powinnam nosić i tak uczyć, że każda pani powinna mieć taki pasek, jeśli jest klepsydrą i ma po prostu ten brzuch, gdzie to jest po prostu na najbardziej newralgiczne miejsce. Oczywiście są panie, które mają ten brzuszek obniżony, tak zwany tą otyłość półkową i że ona tutaj jest płaska, czyli jakby na dole jest to i to tu się schowa, okej, ale jeśli jest to taka mm, otyłość. E, ja noszę w tej chwili rozmiar czterdzieści cztery, słuchajcie, tak naprawdę. A zeszłam z rozmiaru czterdzieści sześć, czterdzieści osiem, dwanaście kilo, z, z gabarytów, z opuchnięcia. No i teraz nadal ten brzuch został. No i zobacz, jeśli ja będę tak chodziła, no to jeszcze bardziej będę uwidaczniała ten brzuch. Nie dosyć, że ja będę się źle z tym czuła, to jeszcze po prostu robię to w taki sposób, że zwracam uwagę na najbardziej newralgiczne swoje miejsce. Więc nie można tego tak robić. Dlatego w tym momencie po prostu nosi się sukienkę, która jest luźniejsza tutaj i wtedy można w jakiś sposób ukryć to najbardziej, najbardziej newralgiczne miejsce i zwrócić uwagę na przykład na górę albo tutaj na dekolt, tak? Czy ewentualnie można zwrócić uwagę na buty, jeśli są jakieś szalone, kolorowe i masz powyżej metr siedemdziesiąt pięć. No i co ty na to? Mówię mocno, dlatego że wiele kobiet, wiele pań wypowiada się w internecie na temat czegoś, czego się totalnie nie, nie znają, totalnie nie wiedzą, co się z czym je, z jakimi sylwetkami ma się do czynienia, mają tylko swoją sylwetkę, jedną i według niej to oceniają i radzą innym. Słuchajcie, to jest po prostu pomieszanie z poplątaniem. Niech każdy zajmie się swoją branżą, tak? Ja rozumiem. Jeszcze w-, trzeba po prostu wziąć pod uwagę, że tak samo jak w branży lekarskiej, lekarz a lekarz to są dwie różne osoby, sprawy, różne leczenia i tak samo jest, jeśli chodzi o stylistki. Jedne mogą mówić tak, drugie tak, więc sprawdzaj dokładnie, kto co mówi, czy rzeczywiście jest specjalistą w tym, co robi, czy robi to dopiero od sześciu miesięcy, czy robi to na przykład od szesnastu lat i ma na swojej stronie internetowej e, wszelkiego rodzaju metamorfozy, opinie od klientów, od klientek e, i po prostu filmiki ponagrywane, tak? Więc sprawdzaj. Nie wierz we wszystko po prostu, co tam, co tam jest, ale pamiętaj, że wypowiadanie się na temat, na którym się tak naprawdę nie znasz, sorry, winy tu, ale nie tędy droga. Jeśli się zgadzasz ze mną i z tym, co ja po prostu w tej chwili mówię, to poproszę, napisz w komentarzu pasek, będę wiedziała, ile osób zgadza się z tym, co mówię. Jeśli nie, chętnie wysłucham Twoją opinię. Napisz komentarz. <laughs> Jeśli Ci się podobało, serduszko. Jeśli chcesz dalej słuchać, jakie filmiki nagrywam, no to subskrybuj, subskrybuj kanał, tak? E, przypominam o komentarzu pasek. No i do zobaczenia.